Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy RailGods of Hysterra. Słuchajcie, gra ma język polski, ma być w 2025 roku, albo już wyszła, jak to oglądacie. Słuchajcie, opis jest genialny, że rozwijaj swój potworny pociąg, buduj, craftuj i tak dalej. Niby koop, ale też można jedną osobę grać z opisu. To jest chyba nasz pociąg. No dobra, zobaczmy, jak się w to gra, słuchajcie. No nie wierzę. Ciekawe, czy będę mógł sam. Rozumiem, że tworzę świat po prostu. Dobra, po prostu graj. Ej, postać jest jak z tej gry Rest of the Wicked. Okej. Twórz kamienną siekierę, zniszcz drewnianą barierę. Dobra. Ekwipunek, rzemiosło. To jest w skrzynce. To weź to podnieś. Przenieś wszystko do plecaka. Jak mogę craftować? Pewnie już mogę, co? Totem z plamami mogę. Dobra, może być fajnie. Ekwipunek. Kompedium. Plan, rzemiosło. Zrób to. Teraz możesz zrobić to. Zrobiłem siekierę. Tego nie możesz, tego nie możesz. Zniszcz drewnianą barierę. Dobra. Ekwipunek, siekiera pod jedyneczkę poproszę. Wszystko intuicyjnie działa. Naprawdę wygląda jak Rest of the Wicked, słuchajcie. Jest jedzonko, dobrze. Ja jestem konduktorem. Zjedz coś. Mogę to zjeść, co zbieram? Mogę. Zjadłem. Gotowe, gotowe. Znajdź drogę na zewnątrz. Ale poczekajcie, a mogę odwracać kamerę? Mogę. Super. No dobra, idziemy. Wszystko trzeba trzymać. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Ale wychodzimy stąd. Gdzie jest ten pociąg?
M. Stamtąd wyszedłem właśnie. Można niszczyć, dobrze. Łachmany zbieramy. Można niszczyć skrzynki 10 na 10. Bo ja bym chciał sobie zrobić lepszą rzecz. Zbadaj otoczenie. Właśnie to robię. Na swój sposób. Jakby ktoś mnie nie znał. By się zdziwił. Seler zebrałem. Ładnie wygląda. Ta postać chodzi w miarę przyjemnie. Też, no, świat taki, widzicie, tu są jakieś takie niewidzialne ściany. Takie, to może przeszkadzać. Później. Nie mogę zrobić, mogę oddalić kamerę, ale nie mogę zmienić kąta nachylenia, słuchajcie, to niedobrze. Stamtąd przyszedłem. Tu coś jest. Właśnie to jest. O, tu będą łachmany. O! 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 Zbierz kłoda. Jest dobrze przetłumaczone, a nie dziennik. Mam jakiś... Patyki też są. Wiecie, czy ja mam jakiś udźwig? Jest udźwig mój? Kompedium. Nie widzę na razie. To na razie zbieramy. Tu jest, że jakiś woreczek tu jest. Z czymś. To przeszukać dobytek. Zaraz was przeszukam. Weź wszystko. Dobra, to jest... Ok. I dźwignia, super. Ale przyjemnie. Jest dzikus. Jest walka. Zbierz łachmanę. No jest dobrze. Jest dobrze. Sprawdź dziwną wiadomość. Jaką wiadomość? Gdzie? Tu jest wiadomość. Gdzie jest dziwna wiadomość? To jest gotowe, gotowe. Sprawdź dziwną wiadomość. Do jakiej wiadomości? Była jakaś wiadomość? Było coś?
Nie widzę. Gdzie jest wiadomość? Tu jest dwóch kolejnych. Łachman, tutaj łachmytów, chodź tu. Jest kołowrotek, pięknie. Dobra, oni są za słabi na mnie. Dobra, idźmy dalej. To się łączy tu wszystko ładnie. Nie wiem, jaką wiadomość mam przeczytać cały czas. Tam byłem wszędzie. Jedyne wyjście jest tu. Dobra, zobaczmy tutaj. Jaką wiadomość? Chodźmy, po prostu idźmy. O! Jest pociąg. Wejdziemy jeszcze do pociągu. Wejdziemy jeszcze do pociągu i będziemy kończyć. Już, już idę. Dobra, słuchajcie. R i C. Strasznie ich porobiłem. A jest dobrze. Walka jest trochę taka słaba, ale jest dziwna wiadomość. Uratuj, uratowałem. Bierz papkę, by nakarmić, dobra. Już idę cię nakarmić. Jak mam cię nakarmić? Ej, no dobra, jest dobrze. Wejdę na pokład i będziemy kończyć. Bo na razie jest bardzo dobrze. I co teraz mamy tym pociągiem będziemy zarządzać? Okej, fajnie. Już daję ci jeść. Papka. Przenieś. Przenieś. Użyj pan, aby ktoś podajnik. Jedz sobie, jedz.
No. <laughs> Ale fajne. Z ostatniej płaskiej powierzchni. Fajny jesteś. Ale on zeżarł to wszystko? On chciał 6, a zeżarł wszystko? Okej, fajnie. No dobra, czyli to jest mój pociąg, tak? 6. I tu mogę budować wagony. Pospolite elementy. Mam za mało zasobów. Tu też. Dobra. Zbuduj element wagonu. Nie mam desek. Mógłbym stworzyć sobie rzeczy, ale nie mam desek, wiecie? Mam drewno, nie mam desek. Nie wiem, jak się robi deski. Mam dwie umiejki. Spacja to jest ten. Zbuduj pospolity element wagonu. No poczekajcie, cokolwiek. Wagony. Mogę wybudować deskę. Czy mogę zrobić deskę? Nie, ale bym chciał zrobić deskę, nie? Widocznie nie mogę, albo nie wiem jak. Nie, wagon po prostu pospolite elementy. Za mało zasobów. Wszystko fajnie. Tak, poczekajcie, to pokazuje mi buduj. Tu pokazuje mi to. Ale nie mam przecież desek. Chyba że gdzieś tu są deski. A poczekajcie, a w ekwipunku miałem ten. Nie drewniany patyk, kłoda. Kłodę bym deski zrobił.
Dobrze, kliknąłem B. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. No to już wam zostawię, ale to jest dobre demko, słuchajcie. To jest bardzo dobre demko. No, wygląda rewelacyjnie na razie, słuchajcie. Mam pociąg, będę mógł podróżować tym i tak dalej. Czekam na pełną wersję, ale no, słuchajcie, no jak to może nie być dobre? Chyba że, słuchajcie, tu jest po prostu... Deski były gdzieś tu, oczywiście, że tak. Na razie nie mogę robić, ale deski są tu. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. No tu jest dobrze, słuchajcie, bardzo dobrze, bardzo dobre demko. Nara.